Hej wam, to ja Alekola i, i już na wstępie chciałam podziękować Kian M S P za to, że, mm, za to konto, czyli TaWi Prawdziwa. Teraz aktualnie się nie zaloguję na to konto, ale no, mm, dowód, że to jest moje konto, to jest ten opis, nie? E, a nie chcę mi się zalogować na, na to konto, ponieważ po prostu, krótko mówiąc, nie chce mi się. Wiecie, ze mnie jest taki leń, że hmm, ho, ho, ho. I e, link do kanału tej, co mi dała to konto, jest oczywiście w opisie. I jeszcze raz Ci bardzo dziękuję, bardzo, bardzo, bardzo. I dzisiaj, e, już przechodząc do filmiku, dzisiaj mam dla Was konkurs. Konkurs, a do wygrania będzie konto z dziesiątym levelem. Konto to dostałam również od Wicki, e, która napisała, żebym e, po prostu e, wykorzystała to konto do konkursu. Więc e, na jej prośbę właśnie to robię. I już Wam pokazuję to konto. To jest e, Olga i taka podłoga jeden. Jak się ją wyszukuje, to niestety, no, zobaczycie. Są same Olga jeden, ale tu wpisałam kreskę. Wpisuję cały czas kreski. A to mi nie wczytuje, więc jej e, czasami nie wyszukujcie, bo i tak się nie da jej wyszukać niestety. Chyba że to błąd mojego laptopa. Możliwe, że u was się da. Ale w każdym razie już pokazuję, jak wyglądają jej ciuchy i w ogóle. Konto to miało dwa razy V I P a, więc no fajnie. I tak wyglądają ciuchy. Hmm, tutaj spodnie. Całkiem mało, ale jednak wiecie, warto mieć takie konto. Z dziesiątym levelem, no to jest całkiem fajnie. Takie akcesoria i włosy. I to już, jak wiecie, chyba jest unikatem, chociaż możliwe, że, nie wiem, możliwe, że jest jeszcze w sklepach. No i e, właśnie symbol naszego ukochanego klubu, czyli Lamorożce Alekoli. <laughs> Więc fajnie. No i właśnie, i e, co musicie zrobić, żeby wygrać to konto? Po pierwsze, musicie subskrybować mój kanał. Jak będzie około dziewięćdziesiąt sub-, subskrypcji, to wtedy oddaję to konto. Więc musicie postarać się całkiem. No. Druga rzecz, czyli e, musicie dać łapkę w górę pod tym filmikiem. I jeśli możecie, i to wam zwiększy szansę na wygraną, to też pod innymi filmikami. Niekoniecznie wszystkimi, ale jednak wiecie. Po trzecie, musicie skomentować e, ten film ze swoją nazwą na MovieStarPlanet oraz napisać, dlaczego akurat chcecie to konto i do czego będzie wam potrzebne. Najbardziej kreatywne i takie śmieszne, fajne pomysły to właśnie e, najlepszy jeden pomysł, nie kilka, wynagrodzę tym, tym kontem właśnie. I e, też, e, żeby zwiększyć waszą szansę na wygraną, to jak już napiszecie tą nazwę e, właśnie w komentarzu pod filmikiem, swoją nazwę na MovieStarPlanet, to też użyjcie hashtagu w swoim opisie L A, czyli Lamorożce Alekoli. Wtedy ja e, przed, e, przed jakby e, wyborem, mm, no właśnie zwycięzcy zajrzę, czy ta osoba, która, mm, na przykład będę miała dwie osoby, które po prostu będą miały prawie że, e, prawie że obie najlepsze te, e, najlepsze komentarze. I wtedy, którą ja mam wybrać? I wtedy ja tak wchodzę na ich profile na M S P i patrzę, czy mają w opisie hashtag L A, czyli Lamorożce Alekoli. Jeśli jedna z nich ma, to ona wygrywa. Jeśli żadna z nich, to, e, no to wtedy jakimś innym sposobem wybiorę zwycięzcę.
Podsumowując, co musicie zrobić, to po prostu subskrybować, lajkować, e, napisać komentarz, e, dlaczego chcecie to konto. E, w opisie, to jest niekonieczne, napisa-, e, dodać hashtag L A. No i to wszystko. I ja, e, ja e, zrobię chyba osobny filmik, e, na którym powiem wyniki konkursu, jakie są. No. I powiem nick na M S P oraz e, nick na, na YouTube tej osoby, która wygrała i napiszę do niej mm, wiadomości prywatnej na MovieStarPlanet. Więc ja życzę każdemu z osobna powodzenia i e, szczęścia wygranej w, tej, w tym konkursie. I nie martwcie się, jeśli wam się nie uda wygrać, bo, bo po prostu, no może innym razem się uda, bo będę miała jeszcze wiele konkursów. Jak to mówiłam w chyba moim drugim filmiku, bo pierwszy to był ten, jak wygrać konto, to tam nic nie mówiłam o tym kanale, ale jak mówiłam e, troszkę o tym kanale w tym e, pierwszym odcinku z Gramy M S P, to tam mówiłam, że będą tutaj konkursy i w ogóle. I jeszcze zapomniałam powiedzieć, jeśli e, właśnie, mm, jak już mówiłam tą sytuację, że dwie osoby będą miały, albo obie będą miały hashtag, albo obie nie będą miały hashtagu, to wyłonię zwycięzcę w ten sposób, że spojrzę, która z nich jest w moim klubie. E, w klubie Lamorożce Alekoli. Ja już go zaraz wyszukam i, i wam go pokażę. Jeśli jeszcze w nim nie jesteście, to was oczywiście tam serdecznie zapraszam. Napisałam Lamorożce Alekola zamiast Alekoli. Okej, na razie, na razie jest sześciu członków klubu. Tutaj chyba... A nie, już dołączyłam, dobra. Zaczytałam, tam najpierw dołączyłam. No. Więc jeśli jesteście zainteresowani tym konkursem, to wypełnicie, wypełnicie te wszystkie rzeczy, o których wam mówiłam jeszcze tutaj przed chwilą. No i czekajcie na wyniki. Wyniki będą, jak już będzie właśnie około dziewięćdziesiąt subów, a jeśli na przykład będzie mało zgłoszeń, będzie mała aktywność, dlatego to po prostu albo wycofam konkurs, albo y, zrobię na przykład na osiemdziesiąt subskrypcji, albo siedemdziesiąt. Ja wam już dziękuję za obejrzenie tego filmiku. E, życzę powodzenia w tym konkursie. No i pa pa!